Jest naszą domeną, naszej historii, że strzelamy z diamentów do wrogów. Tak mówił Stanisław Pigoń o pokoleniu Zygmunta Zdziarskiego, a pokolenie to niezwykłe pokolenie także Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, który był równolatkiem naszego bohatera. Obaj urodzili się w 1921 roku, obaj wychowali w wolnej Polsce i tej wolnej Polsce służyli. To właśnie szkoła, rodzina ukształtowała ich patriotyzm, umiłowanie wolności do ofiary życia włącznie. Zygmunt Zdziarski w czasie II wojny światowej przebywał w Hutcu i tutaj związał się z placówką Fala Armii Krajowej, pełniąc w niej odpowiedzialną funkcję szefa oddziału drugiego, to jest wywiadu i kontrwywiadu Armii Krajowej. W 1943 roku został aresztowany, wywieziony do więzienia płońskiego i tam poddany okrutnym torturom. Mimo tych tortur nie wydał nikogo, nikt z jego podkomendnych, ludzi, których werbował do Armii Krajowej, nie poniósł uszczerbku na zdrowiu ani życiu, nikt nie został uwięziony. W 1945 roku, 17 stycznia, tuż przed wyzwoleniem, Niemcy wymordowali więźniów więzienia płońskiego, część na Piaskach, część w samym budynku więzienia. Tam też zginął Zygmunt Zdziarski, uduszony przez oprawców drutem kolczastym. Jego zwłoki sprowadzono na cmentarz w Chociszewie i pochowano w styczniu 1945 roku, a staraniem dowódcy placówki Fala, Józefa Drężka, pseudonim Selim, Zygmunt Zdziarski został odznaczony Krzyżem Walecznych. Jest naszym bohaterem, jest przykładem dla młodzieży tego, czego uczymy w naszej szkole. To jest oddanie ojczyźnie, gotowości służby dla niej po ofiarę najwyższą.